Gościmy w Szkole Filmowej w Łodzi. Pragnę serdecznie powitać wszystkich zgromadzonych przed ekranami. W szczególności autorów nominowanych książek. A na dobry początek wsłuchajmy się w kilka myśli o walorach nauki.
Zapytajmy o wartość, doniosłość i ważność nauki.
Świat staje się zakrzyczany, dlatego promujmy humanistykę, humanistów, bo to oni najpiękniej potrafią dodać nauce polotu.
Kapituła nagrody uznała, że w szóstej edycji nagrody imienia pierwszego rektora Uniwersytetu Łódzkiego, profesora Tadeusza Kotarbińskiego, otrzyma pan profesor Jerzy Zajadło za pracę Minima Juridica – refleksje o pewnych nieoczywistościach prawniczych.
Panie profesorze, tu zwracam się już powoli do laureata. Oddajemy panu głos.
Proszę Państwa, trudno mi ukryć wzruszenie. I, i to jest tak, że ta, ta praca wyrosła z pewnych niepokojów. Niepokojów prawnika, ale także niepokojów obywatela.